Siema widzowie, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku, w którym przedstawię Wam najładniejsze stadiony w całej Europie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. No i już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. San Siro, jeden z najbardziej znanych stadionów w całej Europie. Może pomieścić osiemdziesiąt tysięcy osób. Jest on bardzo unikalny. Leży on we Włoszech. Stadion został otwarty dziewiętnastego września roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego. Miał on dwie przebudowy, w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Jest to stadion dwóch klubów, Interu Mediolan i A C Milanu. Amsterdam Arena. Jest to stadion Ajaxu. Jest on pięknym stadionem. Stadion został otwarty czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Koszt budowy wynosił dwieście pięćdziesiąt milionów guldenów. Stadion może pomieścić maksymalnie pięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt kibiców. Obiekt ten był, e, budowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć. Amsterdam Arena to pierwszy w Holandii stadion z, e, rozsuwanym dachem. Camp Nou. Jest to największy stadion w Europie. Może pomieścić aż dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy kibiców. Stadion ten budowano przez trzy lata, od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego. Stadion został oficjalnie otwarty dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Koszt budowy tego obiektu to dwieście osiemdziesiąt osiem milionów peset. siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku papież Jan Paweł drugi odprawił na stadionie mszę dla stu dwudziestu tysięcy osób. Trwała ona około dwie godziny. Wembley. Stadion był budowany w latach dwa tysiące trzy do dwa tysiące sześć. Data otwarcia stadionu to dziewiątego marca dwa tysiące siódmego roku. Koszt budowy wynosił siedemset pięćdziesiąt siedem milionów funtów. dziewięćdziesiąt tysięcy. To jest pojemność tego stadionu. Nowy Wembley jest jednym z najdroższych obiektów sportowych, jakie kiedykolwiek powstały. Na obiekcie tym oprócz meczów piłkarskich są zawody lekkoatletyczne i żużlowe. Old Trafford. Stadion budowany był w latach tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset dziesięć. Jest to stadion Manchester United. Obiekt może pomieścić siedemdziesiąt pięć tysięcy kibiców.
Aviva Stadium. Stadion jest zbudowany na miejscu starego obiektu, który został rozebrany w roku dwa tysiące siódmym. Koszt budowy stadionu wynosił czterysta dziesięć milionów euro. Oficjalne otwarcie miało miejsce czternastego maja dwa tysiące dziesiątego roku. Owy stadion leży w Irlandii.
And dive into the sky.
P G E Narodowy. Stadion oficjalnie otwarty został dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Koszt budowy wynosił miliard dziewięćset siedemdziesiąt sześć milionów sześćdziesiąt jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Budowany był w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego. Miejsc dla kibiców na tym stadionie jest pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt. Signal Iduna Park jest stadionem piłkarskim w Dortmundzie. Jest to obiekt Borussii Dortmund. Może pomieścić średnio osiemdziesiąt tysięcy kibiców. Atmosfera, jaką kibice tworzą na tym stadionie podczas meczów, nie ma sobie równych. Allianz Arena jest pięknie oświetlonym stadionem. Leży on w północnej części Monachium w Niemczech. Koszt budowy to trzysta czterdzieści milionów euro. Stadion otwarty został trzydziestego maja dwa tysiące piątego roku. Budowany był przez dwa lata, od dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące piątego roku. Estadio Santiago Bernabeu, stadion piłkarski w stolicy Hiszpanii, czyli w Madrycie. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziesiątego roku właśnie na tym stadionie odbył się pięćdziesiąty piąty finał Ligi Mistrzów UEFA. Otwarcie stadionu nastąpiło czternastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Obiekt może pomieścić osiemdziesiąt jeden tysięcy kibiców. Stade de France jest szóstym co do wielkości stadionem w Europie. Może on pomieścić osiemdziesiąt jeden tysięcy osób. Budowa obiektu rozpoczęła się w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, a zakończyła w grudniu roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Za zarządzanie i organizację imprez odpowiada spółka Stade de France Live Events. To by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!